Jest wieczór. Wokół paleniska zbiera się wspólnota. Jest gościna, gwar rozmów, ale w powietrzu unosi się oczekiwanie na coś ważnego. W centrum uwagi stoi siedmioletni chłopiec. Ma długie, nigdy nie ścinane włosy, które opadają mu na ramiona. To jego święto. Można by rzec jego urodziny. Jednak główną atrakcją wieczoru nie będą prezenty. Nie będą nią zabawy. Główną atrakcją będzie symboliczna śmierć tego dziecka. Witajcie w świecie dawnych Słowian. W świecie, gdzie obrzędy były wyrafinowaną technologią kulturową, zaprojektowaną do przeprowadzania człowieka przez najbardziej niebezpieczne progi życia. Ta prowokacyjna wizja, choć brzmi jak chwyt z horroru, jest w istocie kluczem do zrozumienia jednego z najważniejszych i najbardziej zagadkowych rytuałów słowiańszczyzny – postrzyżyn. To nie jest nowoczesna nadinterpretacja. To teza, którą dziś zbadamy, że owa symboliczna śmierć stanowiła fundament i sedno tego obrzędu. Każde narodziny wymagają bowiem uprzedniej śmierci poprzedniego stanu. Chłopiec musiał umrzeć jako istota przynależna do świata natury, chaosu i sfery matczynej, aby móc narodzić się na nowo jako pełnoprawny członek plemienia, syn swojego ojca i podmiot w oczach bogów. W dzisiejszym odcinku dokonamy głębokiej dekonstrukcji postrzyżyn. Odtworzymy przebieg ceremonii krok po kroku. Zgłębimy niezwykłą symbolikę włosów, by zrozumieć, dlaczego ich obcięcie było aktem o tak potężnym znaczeniu. Przeanalizujemy, jak rytuał ten funkcjonował jako mechanizm psychologicznej i społecznej transformacji. I wreszcie prześledzimy jego losy, od mitu założycielskiego dynastii Piastów, przez adaptację w czasach chrześcijańskich, aż po jego zaskakujące odrodzenie we współczesnej Polsce. Prastare szepty zapraszają Was w podróż do serca słowiańskiej duszy. Rozdział pierwszy. Liminalny bohater. Chłopiec na progu światów. Zanim nożyce dotknęły jego włosów, kim właściwie był główny bohater tego dramatu? Centralną postacią był chłopiec, najczęściej w wieku 7 lat na ziemiach polskich. Na Rusi mógł mieć zaledwie 3 lata, a w innych regionach wiek bywał zmienny. Siódmy rok życia był jednak kluczowy. To wiek, w którym dziecko, po przetrwaniu najtrudniejszego okresu wysokiej śmiertelności, dawało realną nadzieję na przyszłość. Do momentu postrzyżyn jego status społeczny był zawieszony, niejednoznaczny. Znajdował się pod wyłączną, absolutną opieką matki, w przestrzeni domowej, którą określa się jako sferę kobiecą. Jego włosy, długie i nietknięte od narodzin, były fizycznym, widzialnym znakiem tej przynależności. Symbolizowały jego nierozerwalny związek ze światem, który w słowiańskiej kosmologii był bliższy naturze, chaosowi, a nawet sferze nadprzyrodzonej.
Musimy to zrozumieć. Przed tym rytuałem chłopiec nie był jeszcze w pełni człowiekiem w sensie społecznym. Był postrzegany jako istota należąca do porządku natury, którą należało rytualnie przekształcić w istotę przynależną do porządku kultury. Jego długie włosy stanowiły fizyczny marker tej dzikości. W wierzeniach ludowych istniał wyraźny podział. Włosy zadbane, uczesane, ułożone reprezentowały świat cywilizowany. Natomiast włosy nieuczesane, bujne i brudne wiązano z ciemnością, siłami demonicznymi i stanem dzikości. Dziecko, którego włosów nigdy nie tknęły nożyce, z definicji znajdowało się w tym drugim, nieoswojonym stanie. Celem rytuału było zatem symboliczne zerwanie jego więzi z tą sferą. Poprzez obcięcie włosów chłopiec był symbolicznie oswajany i cywilizowany. Był to jego pierwszy i fundamentalny akt socjalizacji. Rozdział 2. Aktorzy i scena. Teatr przemiany. Ceremonia była ściśle wyreżyserowanym spektaklem, w którym każda rola miała kluczowe znaczenie. Przyjrzyjmy się obsadzie. Główny oficjant, ojciec. Niemal zawsze to on był głównym celebransem. Ten szczegół jest absolutnie fundamentalny. Akt postrzyżyn dokonany ręką ojca publicznie ustanawiał i potwierdzał jego władzę oraz odpowiedzialność nad synem. To ojciec, poprzez ten gest, oficjalnie uznawał chłopca za swojego potomka i włączał go do męskiej linii rodu. Intrygująca alternatywa. Obcy. Źródła odnotowują fascynującą możliwość powierzenia tego zadania szanowanemu obcemu lub kumowi, postaci zbliżonej do ojca chrzestnego. Taki akt nie był przypadkowy. Tworzył potężną więź sztucznego pokrewieństwa, wplatając dziecko w szerszą sieć społeczną, wykraczającą poza najbliższą rodzinę. W kontekście bałkańskim zaproszenie kogoś do tej roli było wielkim zaszczytem dla gościa, którego przyjmowano niezwykle wystawnie. Rola przejściowa – matka. Jej rola była krótka, ale niezwykle symboliczna. To ona przyprowadzała dziecko, oddając je w ręce ojca, a następnie usuwała się w cień. Ten prosty gest w sposób dramatyczny obrazował transfer władzy i opieki nad dzieckiem ze sfery kobiecej do męskiej. Niezbędny świadek, wspólnota. Rytuał nie mógł odbyć się w odosobnieniu. Niezbędna była obecność rodziny, przyjaciół, sąsiadów, a w przypadku władców możnych i drużyny. Ich rola jako świadków była kluczowa. Postrzyżyny nie były prywatną sprawą rodzinną, lecz publiczną deklaracją zmiany statusu dziecka. Obecność gości legitymizowała tę transformację, czyniąc ją nieodwołalnym faktem społecznym.
Rozdział trzeci. Akt centralny i jego konsekwencje. Kulminacją rytuału, jego symbolicznym jądrem było samo obcięcie włosów. Ojciec lub wyznaczony oficjant, używając nożyc, dokonywał pierwszego rytualnego cięcia. Nie była to zwykła czynność fryzjerska, lecz akt o ogromnej wadze, akt separacji, transformacji i poddania. Chłopiec, godząc się na to, symbolicznie poddawał się władzy ojca, który z kolei działał jako przedstawiciel całej wspólnoty i porządku boskiego. Ta symbolika, poddanie się władzy osoby ścinającej włosy, okazała się niezwykle trwała i przetrwała wieki w niemal niezmienionej formie. A co działo się z obciętymi włosami? Nie były to zwykłe odpadki. Stawały się potężnym obiektem rytualnym. Starannie je zbierano, aby następnie złożyć w ofierze bóstwom, co było aktem o charakterze religijnym. Czasem palono je, co również było formą ofiarną, a czasem, jak odnotowano w Czarnogórze, wyrzucano na gnojowisko, miejsce symbolicznie związane z płodnością i cyklem życia, co miało zapewnić dziecku pomyślność. Jednak obcięcie włosów było dopiero początkiem. Po nim następowały kolejne akty, które dopełniały i utwierdzały transformację chłopca. Po pierwsze, mianowiny. Rytuał postrzyżyn był tak często połączony z formalnym nadaniem dziecku imienia, że obie nazwy stosowano zamiennie. Ma to głębokie znaczenie. W wielu kulturach człowiek nie jest w pełni istniejący społecznie, dopóki nie otrzyma imienia. Ta nowa osoba, która wyłaniała się z rytuału, potrzebowała formalnego identyfikatora, który potwierdzałby jej nową tożsamość. Po drugie, uczta wspólnotowa. Po ceremonii odbywała się wielka, często wystawna gościna. Nie była to zwykła impreza. Jak zauważył słynny badacz obrzędów przejścia Arnold van Gennep, uczta jest klasycznym elementem fazy reintegracji. Wspólne spożywanie jedzenia i picia na nowo włączało przemienioną jednostkę do społeczności, cementując jej nowy status. Uczty te mogły być niezwykle huczne, czasem trwały nawet miesiąc, a goście otrzymywali drogocenne dary. I wreszcie po trzecie, pierwsze wsadzenie na konia. Ten niezwykle obrazowy gest, odnotowany w niektórych źródłach, symbolizował wejście chłopca do świata mężczyzn. Koń był symbolem wojny, statusu, mobilności i przestrzeni publicznej. Wszystkiego, co od tej pory miało znajdować się w domenie ojca i czego chłopiec miał się uczyć. Było to symboliczne przekroczenie progu domu i wkroczenie na szeroką arenę życia plemiennego. Rozdział 4. Potęga włosów, nić życia, duszy i magii.
Aby pojąć, dlaczego zwykłe obcięcie włosów mogło mieć tak fundamentalne znaczenie, musimy jeszcze głębiej zanurzyć się w magicznym światopoglądzie dawnych Słowian. Włosy nie były dla nich martwą tkanką, były potężnym symbolem, nośnikiem sił witalnych i łącznikiem ze światem nadprzyrodzonym. W wielu kulturach, a w słowiańskiej w sposób szczególny, włosy postrzegano jako fizyczną manifestację siły życiowej, witalności i energii człowieka. Ich nieustanny wzrost, który jak wierzono trwał nawet po śmierci, łączył je z tajemniczą mocą życia i odradzającymi się siłami natury. Uważano je za tkanki stale rosnące. Dlatego wszelkie manipulacje na włosach były postrzegane jako bezpośrednia ingerencja w samą esencję życiową człowieka. Wygląd włosów był dla tradycyjnej społeczności niczym otwarta księga. Doszukiwano się w nich informacji o temperamencie, charakterze, a nawet przeznaczeniu. Włosy blond kojarzono pozytywnie, z pogodą ducha i słońcem. Ciemne włosy łączono z chaosem i sferą demoniczną, a ich posiadaczy o trudny charakter. Rude włosy, utożsamiane z krwią i grzechem, miały przynosić nieszczęście. Siwizna natomiast budziła zaufanie, kojarząc się z mądrością i doświadczeniem. Długie, rozpuszczone włosy były znakiem dziewictwa. Ta swoista semiotyka włosów pokazuje, jak głęboko były one wpisane w system postrzegania świata. Wróćmy do kluczowej opozycji. Kultura kontra natura. Włosy uporządkowane, uczesane, splecione w warkocz, upięte pod czepcem, oznaczały przynależność do porządku społecznego, cywilizacji i świata ludzi. Były znakiem podporządkowania się zasadom wspólnoty. Z kolei włosy naturalne, rozpuszczone i nieuczesane kojarzono z naturą, chaosem, siłami demonicznymi, zwłaszcza wodnymi, oraz stanami liminalnymi, przejściowymi lub marginalnymi. Takie włosy nosiły niezamężne panny, symbolizując gotowość do zmiany statusu, ale także czarownice, osoby chore umysłowo, a nawet kobiety w trakcie menstruacji czy żałoby. W tym kontekście postrzyżyny jawią się jako ostateczny akt narzucenia porządku kulturowego na naturalną dzikość. Nożyce w ręku ojca stają się narzędziem cywilizacji. Przecinają one nie tylko włosy, ale symboliczną pępowinę łączącą dziecko z chaotycznym, przedspołecznym stanem niemowlęctwa i włączają je w ustrukturyzowany świat plemienia.
Rozdział 5. Transakcja z losem. Ofiara dla tkaczek przeznaczenia. To prowadzi nas do najgłębszego, duchowego wymiaru rytuału. Ofiary. Jak już wiemy, obcięte kosmyki nie były wyrzucane. Były traktowane z najwyższą powagą i często składane w ofierze. Dlaczego? Ponieważ wierzono, że we włosach zawarta jest siła życiowa. Ofiarowanie ich było aktem synekdochy, ofiarowaniem części za całość. Był to substytut najwyższej ofiary, ofiary z własnego życia. Głównymi adresatami tej ofiary byli Ród i Rodzanice. Ród był wschodniosłowiańskim bogiem losu, przeznaczenia i więzi rodowych, być może nawet archaicznym bogiem stwórcą. Rodzanice zaś to trzy żeńskie demony losu, przypominające greckie Mojry czy germańskie Norny. To one, jak wierzono, przybywały w trzecią noc po narodzinach, by określić przyszłość noworodka, kreśląc na jego czole niewidzialne znaki. Obecność tych bóstw podczas postrzyżyn jest absolutnie kluczowa dla zrozumienia duchowego wymiaru obrzędu. Ale tu pojawia się fundamentalne pytanie. Skoro los został już określony przy narodzinach, dlaczego potrzebny był drugi, tak ważny rytuał z udziałem tych samych bóstw? Odpowiedź jest fascynująca i sugeruje, że los nie był postrzegany jako coś całkowicie ustalonego i niezmiennego. Postrzyżyny jawią się jako krytyczna interwencja, druga, znacznie ważniejsza audiencja u bogów losu. Pierwsza, przy narodzinach, była pasywna. Dziecko było jedynie jej przedmiotem. Druga podczas postrzyżyn była aktywna. Rodzina poprzez ofiarę z włosów podejmowała próbę dialogu z siłami wyższymi. Można z tego wysnuć wniosek, że rytuał postrzyżyn służył jako korekta lub potwierdzenie losu. W przypadku dziecka, które okazało się silne i przetrwało najniebezpieczniejsze lata, rytuał mógł służyć potwierdzeniu i przypieczętowaniu dobrego losu. Był to sygnał dla bogów. To dziecko dowiodło swojej woli życia, jest godne. Przyjmijcie tę ofiarę z jego witalności i utwierdźcie dla niego pomyślną przyszłość. W przypadku dziecka słabszego mógł być desperacką próbą poprawienia niepomyślnego losu poprzez potężną osobistą ofiarę. Postrzyżyny były więc momentem ludzkiej sprawczości w świecie rządzonym przez przeznaczenie. Były ratyfikacją istnienia dziecka na poziomie zarówno społecznym, jak i kosmicznym. Rozdział 6. Rytuał, który stworzył królestwo. Legenda o Piaście i Siemowicie.
Siła symboliczna tego rytuału była tak wielka, że nie tylko przetrwał setki lat, ale został wpleciony w samą tkankę mitu założycielskiego państwa polskiego. Najsłynniejszy opis postrzyżyn w historii Polski pochodzi z pierwszej polskiej kroniki, spisanej na początku XII wieku przez anonima zwanego Galem. W opowieści o początkach dynastii Piastów kronikarz przedstawia historię ubogiego oracza Piasta, syna Chościska, który przygotowuje skromną uroczystość postrzyżyn dla swojego jedynego syna, Siemowita. W tym samym czasie panujący książę Popiel wyprawia wystawną ucztę z okazji postrzyżyn swoich synów. Gdy do grodu Popiela przybywa dwóch tajemniczych wędrowców, zostają niegościnnie odprawieni. Znajdują schronienie w chacie Piasta, który mimo własnego ubóstwa dzieli się z nimi wszystkim, co ma, resztką piwa przygotowanego na postrzyżyny i jednym wieprzkiem. W odpowiedzi na tę gościnność przybysze dokonują cudu. Piwa i mięsa w cudowny sposób przybywa, także wystarcza go nie tylko dla skromnych gości Piasta, ale i dla samego księcia Popiela i całego jego dworu, których Piast za radą gości zaprasza do siebie. To właśnie ci tajemniczy goście dokonują postrzyżyn chłopca, nadają mu imię Siemowit i przepowiadają mu wielką przyszłość. Ta opowieść to arcydzieło teologii politycznej i mitotwórstwa. Gall Anonim, pisząc na dworze Bolesława Krzywoustego w celu legitymizacji panującej dynastii, wykorzystuje dobrze znany i głęboko zakorzeniony w kulturze ludowej rytuał jako scenę dla cudu boskiej interwencji. Historia ta jest starannie skonstruowanym argumentem politycznym. Przeciwstawia pysznego, niegościnnego księcia Popiela, reprezentującego starą, upadającą władzę, skromnemu, pobożnemu i gościnnemu Piastowi. Cud, który wydarza się podczas postrzyżyn u Piasta, a nie u Popiela, jest znakiem boskiej sankcji. Przesłanie jest jasne. Legitymacja do rządzenia nie płynie z krwi i dziedzictwa, jak u Popiela, ale z cnót takich jak gościnność i pobożność, które zyskują przychylność Boga, jak u Piasta. Postrzyżyny stają się w tej narracji punktem zwrotnym, w którym Bóg, działający przez tajemniczych posłańców, odrzuca starą dynastię i namaszcza nową. Rytuał przejścia dziecka staje się rytuałem przejścia władzy. Rozdział 7. Chrzest rytuału i jego trwałe echa. Co stało się z postrzyżynami wraz z nadejściem chrześcijaństwa na ziemię słowiańskie? Podobnie jak wiele innych pogańskich obrzędów, nie zostały całkowicie wykorzenione. Zamiast tego zostały wchłonięte, zaadaptowane i otrzymały nowe, chrześcijańskie znaczenie.
Kościół, rozumiejąc siłę zakorzenionych tradycji, często wolał je ochrzcić, niż z nimi walczyć. Dla postrzyżyn opracowano odpowiedni ceremoniał liturgiczny z modlitwami i pieśniami, a sam rytuał zaczęto odprawiać w kościołach. Doskonałym przykładem tego synkretyzmu jest gest Mieszka I, który po postrzyżynach swojego syna, Bolesława Chrobrego, miał przesłać jego obcięte włosy w darze papieżowi do Rzymu. Jest to posunięcie genialne w swojej politycznej i religijnej wymowie. Mieszko wykorzystuje tradycyjny, pogański w swojej genezie akt ofiarowania części siebie w zamian za ochronę i przychylność. Zmienia jednak adresata tej ofiary. Zamiast do roda i rodzanic dar trafia do nowego centrum władzy duchowej i politycznej, do papiestwa. W ten sposób Mieszko, używając starego symbolu, oddaje swojego syna i przyszłość swojego państwa pod opiekę nowego, potężniejszego Boga i jego ziemskiego namiestnika. Rdzenna symbolika postrzyżyn, akt poddania się wyższej władzy, okazała się niezwykle żywotna. Jej echa w niemal niezmienionej formie odnajdujemy do dziś. Golenie głowy rekrutowi wojskowemu oraz tonsura mnisia są bezpośrednimi spadkobiercami tego samego gestu symbolicznego, który 1000 lat wcześniej wykonywał słowiański ojciec nad swoim synem. Rozdział 8. Współczesne odrodzenie. Nowe znaczenia dla starego rytu. Wydawałoby się, że w XXI wieku nie ma już miejsca na takie rytuały. A jednak w dzisiejszych czasach, w zlaicyzowanej i zindywidualizowanej kulturze, postrzyżyny przeżywają fascynujące odrodzenie i to z dwóch pozornie odległych kierunków. Z jednej strony rytuał jest wskrzeszany przez zwolenników rodzimowierstwa, czyli rodzimej wiary Słowian. Dla współczesnych pogan jest to autentyczna ceremonia religijna, sposób na odtworzenie zerwanych więzi z tradycją przodków i ich bogami. W tym kontekście postrzyżyny odzyskują swój pierwotny, sakralny wymiar. Są świętym aktem włączenia dziecka we wspólnotę rodową i duchową, z ofiarami składanymi bogom i duchom opiekuńczym. Z drugiej, i być może bardziej zaskakującej strony, zmodernizowana, świecka wersja postrzyżyn oraz ich żeńskiego odpowiednika, zaplecin, zyskuje na popularności jako humanistyczna ceremonia przejścia. Organizowana jest często jako alternatywa dla katolickiej pierwszej komunii świętej, dla dzieci z rodzin bezwyznaniowych lub mieszanych religijnie. W tej wersji rytuał jest pozbawiony odniesień do bóstw. Jego symbolika zostaje przeformułowana, by celebrować wejście dziecka w nowy etap samoświadomości, odpowiedzialności i rozwoju osobistego. Symbolem ceremonii staje się dąb, którego korzenie i korona mają obrazować różnorodność tradycji, z których się wywodzimy, oraz dróg, które dzieci wybiorą w przyszłości.
To równoległe odrodzenie postrzyżyn w kontekście neopogańskim i świeckim jest niezwykle wymownym zjawiskiem. Ujawnia głęboką, uniwersalną ludzką potrzebę posiadania ustrukturyzowanych, znaczących ceremonii, które pomagają oswoić i celebrować życiowe przemiany. W świecie, w którym tradycyjne rytuały religijne tracą swój uniwersalny charakter, ludzie aktywnie poszukują lub tworzą na nowo obrzędy, które nadają sens, budują wspólnotę i pozwalają docenić osobisty wzrost. Starożytny wzorzec postrzyżyn, ze swoją potężną logiką symboliczną, okazuje się być niezwykle elastyczny i doskonale odpowiada na te współczesne poszukiwania sensu. Zakończenie. Ponadczasowa opowieść. Analiza postrzyżyn przeprowadzona na wielu płaszczyznach prowadzi do jednoznacznego wniosku. Kluczem do potęgi i znaczenia tego rytuału jest koncepcja symbolicznej śmierci. Ta śmierć jest wielowymiarowa. Jest to śmierć niemowlęctwa, stanu zależności i niepełnej tożsamości. Jest to śmierć wyłącznej, symbiotycznej więzi z matką i światem domowym. Jest to wreszcie śmierć naturalnego, nieoswojonego stanu bycia, symbolizowanego przez nietknięte nożycami włosy. Ta właśnie symboliczna śmierć umożliwia symboliczne odrodzenie. Umożliwia narodziny nowej istoty, nazwanego, społecznie uznanego indywiduum, syna swojego ojca, członka rodu i plemienia, a także podmiotu w oczach bogów, z którym można negocjować pomyślny los. Postrzyżyny były zatem czymś znacznie więcej niż tylko obcięciem włosów. Były wyrafinowanym mechanizmem psychologicznym i społecznym, który zarządzał jedną z najważniejszych i najtrudniejszych przemian w życiu człowieka. Otwierają okno do duszy słowiańskiej, ukazując zaawansowane rozumienie psychologii, struktury społecznej i relacji człowieka ze światem nadprzyrodzonym. Ostatecznie postrzyżyny to ponadczasowa opowieść o transformacji. Opowieść tak potężna, że jej echa wciąż rezonują i znajdują nowe formy wyrazu nawet w naszych czasach. Dziękujemy za czas spędzony z prastarymi szeptami. Mamy nadzieję, że ta podróż do świata słowiańskich rytuałów była dla Was równie fascynująca jak dla nas. Jeśli podobał się Wam film i chcielibyście, abyśmy odkrywali więcej takich treści, prosimy, dajcie nam o tym znać. Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, to dla nas najlepszy sygnał, że warto kontynuować te poszukiwania. A jeśli chcecie mieć pewność, że nie ominie Was żaden kolejny szept z przeszłości, zasubskrybujcie nasz kanał i kliknijcie dzwoneczek. Do usłyszenia w następnym odcinku.